Koła są ozdobą każdego samochodu. To niczym biżuteria. Pokażę Ci, jak zabezpieczyć ich piękno w trwały sposób. Poznaj R I M, powłokę ochronną stworzoną do pracy w najtrudniejszym środowisku. R I M to odpowiedź na potrzeby tych, którzy pragną skutecznej ochrony i łatwej pielęgnacji nie tylko lakieru, ale również kół czy innych metalowych elementów pojazdu. Optymalna temperatura do aplikacji powłok waha się w granicach od szesnastu do dwudziestu dwóch stopni Celsjusza oraz wilgotności na poziomie sześćdziesięciu pięciu procent. Z R I M możesz wybrać metodę aplikacji. Pierwsza, klasyczna, polega na nałożeniu produktu aplikatorem i starciu mikrofibrą do uzyskania pożądanego połysku. Nanieś odpowiednią ilość powłoki R I M na ściereczkę do aplikacji powłok. Następnie bardzo dokładnie rozprowadź produkt, nie pozostawiając pustych miejsc. Bezpośrednio po aplikacji spoleruj nadmiar powłoki za pomocą wysokiej jakości mikrofibry aż do uzyskania idealnej powierzchni. Druga metoda to natrysk. Przyda się w przypadku felg o skomplikowanym wzorze. W tej metodzie na jasnych kolorach docieranie powłoki może być zbędne, co jeszcze bardziej oszczędza Twój czas. Pamiętaj o stosowaniu ochronnej maski lakierniczej. Formuła R I M została opracowana w taki sposób, aby wytrzymywała bardzo wysokie temperatury oraz utlenianie metali. R I M może być z powodzeniem stosowana na takie elementy jak końcówki wydechów, zaciski hamulcowe oraz metalowe i chromowane elementy silnika pracujące pod bardzo wysokim obciążeniem.
Rim chroni felgi przed niekorzystnym działaniem soli drogowej. Dodatkowo zwiększa połysk na aplikowanej powierzchni, przez co znacznie poprawia walory wizualne felg. Rim nie tylko chroni przed zabrudzeniami drogowymi, ale również przed szkodliwym pyłem generowanym przez klocki hamulcowe. Bieżąca pielęgnacja jest dużo łatwiejsza, ponieważ brud nie przylega do powierzchni koła i znacząco poprawia się łatwość domywania.